Instruktażowy, taki tutorial. W pewnym sensie tutorial, tak, można to tak nazwać. Taka ścięta góra. Ale fajna ma wodospad, więc niech będzie. Ale to jest dziwne, to jest cholernie dziwne. Latająca wyspa. A tam już są lasy, czyli jesteśmy już blisko. Tu jest jakaś jaskinia? O, jeszcze jakaś jaskinia. Dobra, tutaj stoi słup, który ją oznacza, więc kiedyś tam pójdę. Kiedyś tam. Można poza nagrywaniem i tak dalej. Oj, a idź, nie chcę sobie krzywdy robić. Ale zrobiłem sobie trochę. O, świnki! Nie widziałem tu wcześniej zwierzątek. Fuck, prąd jest zbyt silny. Eee. Muszę przejść. Udało się. Zauważyłem, że też Better Grass działa także na śnieg. Więc widzicie teraz ośnieżone szczyty są bardziej ośnieżone. Ha. O, a świnki se chrumkają. Dobra. Ale fajnie teraz wygląda, tak jak to wszystko takie ośnieżone i tak dalej. To wygląda bardziej jak śnieżna kraina niż kiedyś. Więcej tutaj jest śniegu niż u nas w kraju, cholera jasna. U nas to dzisiaj, w dzisiejszym roku to u nas jest zima. Właściwie to dziś, w tym roku nie ma zimy. Nie ma zimy. Bo jak to inaczej nazwać? Dobra. Już chyba widać morze. Czekajcie. Tak, widać już morze. Bardzo duże morze. Bardzo duże morze. Zresztą zaraz zobaczycie. Ta, pamiętam właśnie takie ośnieżone szczyty i tak dalej. No, przejdź przez to. Nie, nie tędy. Tu już jest brzeg. Jak sami widzicie, bezkresne morze. Nic nie widać po drugiej stronie, tylko taką małą wysepkę tam na krańcu. Jak sami widzicie. Wielkie morze. Pff, to można nazwać już oceanem. Trochę niewygodnie tutaj jest, bo jak sami widzicie, generator ściął mi dosłownie cały brzeg i mam idealnie ścięty klif normalnie. To mnie wkurza jak cholera. Bo ciężko w ogóle dostać się w ten sposób. Ło, ło, ło! Prawie zleciałem. A potem ciężko wydostać się właśnie z tej wody. Przed chwilą o tym mówiłem, a już chcieli mi wrzucić tam śmieci. O, tam jest tabliczka. Oj, oj, oj. Prawie bym znowu gdzieś spadł.
Okej. Tup, tup, tup. Dobra, dotarliśmy na miejsce. Stąd Wielkie Morze nareszcie. Właśnie o tym mówię, właśnie dawno temu tutaj jeszcze na 1.8 właśnie tutaj odkryłem to Wielkie Morze. I sobie pomyślałem, wow, morze, ale zajebiście. I tak se płynę i płynę, a zresztą zaraz zobaczycie, jak płynę. O, owieczka, dobra. Me, medyk. <laughs> Dobra, lecimy. Płyniemy, znaczy się. Płyniemy, płyniemy. Tamta wyspa to nie opłaca się jej w ogóle eksplorować. Tam na niej nic nie ma oprócz tego jednego drzewa. Choć raz tam ostatnio miałem taką przygodę, walczyłem z potworkami na niej. Było dosyć zabawnie, bo płynąłem w nocy i chciałem na chwilkę przystanąć, a tutaj było w chuj potworków. I było nieciekawie. Szczególnie, że Creeper już wybuchł i teraz mamy ścięte drzewo. <laughs> Dobra, no widzicie, pochodnie tutaj byłem. Okej, płyniemy dalej. Przygotujcie się, bo to dosyć długo, długo będę płynął. <sighs> No. O, już nie widać drugiego brzegu. Takie to jest duże. O, powoli coś majaczy na horyzoncie. Ziemia! Nowy ląd! Czuję się niczym Krzysztof Kolumb, albo Amerigo Vespucci, albo Ferdynand Magellan, czy inni wielcy odkrywcy. Jej! Dobra. I gdzieś tu miałem wybudowaną taką mini wieżyczkę jakby. Ta, tu jest ta wysepka. No to już pamiętam, tutaj gdzieś jest wejście. Tu jest właśnie taka wysepka, to jest już właśnie taka ląd już stały. Tamten słup też postawiłem ja. Taki ja. Można sobie myśleć, wow, tu jest cywilizacja. I tak jest. Zamierzam w przyszłości to jakoś upiększyć, bo na razie to wygląda po prostu beznadziejnie. Ale... Wow, wypływaj stąd. Bo się utopisz. Na razie bida i nędza, ale w przyszłości to sami zobaczycie. Bo to nie o to chodzi. To jest po prostu zejście do pewnego miejsca. Już zaraz, już niedługo.
Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Ale to miejsce tak dokładnie zwiedzimy dopiero w następnym odcinku. W następnej sesji odcinków. Dobra. Chyba musimy zejść niżej albo wyżej. Nie, niżej, niżej. Tam jest kopalnia, ale nie to chciałem wam pokazać. A, widzicie już? Hehehe. Jak nie widzicie, to zaraz zobaczycie. Auć. Oto i twierdza! Haha! Proszę bardzo. Niestety, ale moja twierdza jest zepsuta. Dlaczego? No sami spójrzcie. Twierdza wygenerowała się w tym samym miejscu, co opuszczona kopalnia. Pięknie, prawda? Dlatego mam teraz taką zepsutą twierdzę. O! Nie, myślałem, że skrzynka tam jest. Widzicie? Tu jednocześnie jest kamień jak w twierdzy i ta cholerna kopalnia. Nie wiem, po jaki chuj ona tutaj jest. Naprawdę jestem wkurzony na to, że mi zepsuło to twierdzę. Już kopalnię mam, gdzie indziej. Niepotrzebna mi jeszcze jedna. Zepsuła mi twierdzę i tak dalej. To mnie wkurza strasznie. Wow. Cholerna woda. O, tędy nie schodziłem. Dobra, bo ja się zaraz tu zgubię. Tylko chciałem wam to miejsce pokazać po prostu. O, złoto. No dobra, później, później, później. 16. Dosyć głęboko jesteśmy. Fajne przejście. Dobra. No, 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 no. I wychodzimy, tak. Musimy stąd wyjść. Bo tak to się nie da, nie da, panie. Musimy w tej chwili stąd się wydostać. Ale fajne miejsce. Dobra, później, później. To jednocześnie jest chyba... A, to jest chyba jednocześnie też podziemny wąwóz, ale zajebioza. Dobra, ale to później, później. Cholera jasna, coraz więcej fajnych miejsc, a ja nie mogę dzisiaj ich zrobić. Nie dzisiaj, nie dzisiaj. Dzisiaj zaplanowałem coś innego i tak zrobię. Wezmę kobla może zwykłego, a nie ten. Dobra. Wiecie, starożytny sposób wyjścia z jaskini, a tym razem akurat twierdzy.
Można kuda się wyjść normalnie? Patrzcie na to. Wiszący guzik i przecięte drzwi. Zajebiście, prawda? Normalnie co tu się dzieje? Czemu mam taką zepsutą twierdzę? No w sumie znalazłem ją w nieco cheaterski sposób. O, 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 ale fajnie, znalazłem ten. Bibliotekę w mojej twierdzy, ale fajowo. Więc rzekłbym, że zajebiście i tak też powiem. A czy w bibliotekach nie ma przypadkiem... O, jest drugie piętro. No, przynajmniej ta biblioteka jest nienaruszona. Chociaż tak, chociaż tyle ładnie. I jest, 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 jest. A, tylko książki. Ale książki się przydadzą do czegoś innego. Więc ja to odłożę. Wezmę książki. I odłożę jeszcze Stone Bricks. Tak. Dobra. Tutaj aż nie będę robił żadnych dziur, to aż szkoda. Bo to niecodzienne znalezisko, nienaruszona biblioteka. Nienaruszona. Takie coś mi się podoba. Więcej takich miejsc, więcej. Mam nadzieję, że kiedyś znajdę twierdzę inną, gdzie nie będzie nic naruszone. Bo na razie takie coś mi się po prostu nie podoba. Dobra. Wynosimy się stąd. Nie, nie to! Cholera. Mało brakowało. Choć w sumie i tak odzyskałem, więc nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Ojej, jej, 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 jej. Woda, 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 woda. Muszę stąd wypłynąć. Shit. Mam nadzieję, że nie utonę. Ból, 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 ból. O fuck, jestem na samym dnie wody. Ach. Udało się. Jeszcze. Co tu się kurwa dzieje? Dobra. Udało się. Jest, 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 jest. Wypłynęła na powierzchnię. Oh yeah. Dam na brightness, bright, żebyście widzieli wszystko. Bo na YouTubie pewnie wszystko się ściemni. Więc lepiej wolę tak to zrobić. Płyń, płyń maleńki. To wywalę. Nie wiem, po co mi to. Czy to jest gdzieś... No wiecie. O, tu jest. Tu go postawiłem. Zmywamy się do naszego macierzystego lądu. <laughs> Jak to brzmi. Okej.